Serdecznie Państwa zapraszam na studia na kierunku logistyka w Akademii WSB w Dąbrowie Górniczej. Zalety studiowania logistyki w Akademii WSB to przede wszystkim praktyczny wymiar kształcenia. Współpracujemy z takimi firmami jak Raben, Gruber Logistics, Flexim, Intermarium. Certyfikowane szkolenia, w tym na przykład szkolenia z projektowania inżynierskiego. Zaletą programu studiów są również międzynarodowe akredytacje, w tym IPMA Student, akredytacja związana z zarządzaniem projektami, jak również ostatnia akredytacja dla specjalności menadżer logistyki, która potwierdza zgodność tego programu z efektami European Logistics Association. Daje to Państwu możliwość uzyskania międzynarodowych kompetencji docenianych na europejskim rynku pracy. Serdecznie zapraszam na studia na kierunku logistyka w Akademii WSB w Dąbrowie Górniczej, która według ostatniego rankingu Perspektywy została oceniona jako druga logistyka w kraju.